Są modlitwy, które zmieniają życie i są takie, po których nie zmienia się nic. Ten film jest o tych drugich, o modlitwie, która boli. Modlisz się, prosisz, czekasz i nic się nie zmienia, żadnego znaku, żadnej ulgi, żadnej odpowiedzi i w końcu pojawia się pytanie, którego boisz się wypowiedzieć: czy Bóg w ogóle mnie słucha? Wielu chrześcijan słyszy, że modlitwa działa, ale nikt nie mówi, co zrobić, gdy nie działa. Gdy modlisz się o zdrowie, o ratunek, o spokój, o zmianę, a rzeczywistość pozostaje taka sama. I wtedy zaczynasz myśleć: może modlę się źle, może mam za mało wiary, a może Bóg wybrał innych, nie mnie. Biblia zna te myśli bardzo dobrze. Posłuchaj tych słów z Psalmu 13. O, dokąd, Panie, czy zapomnisz o mnie na zawsze, dokąd będziesz ukrywał swoje oblicze? To nie mówi ateista. To mówi człowiek wierzący. Biblia nie udaje, że modlitwa zawsze przynosi ulgę. Czasem modlitwa jest krzykiem w ciszę i Bóg nie gorszy się tym krzykiem. Spójrzmy na Jezusa w Ogrójcu. Modli się: Ojcze, jeśli to możliwe, oddal ode mnie ten kielich. To jest modlitwa pełna wiary i nie zostaje spełniona. Krzyż nie zostaje cofnięty, cierpienie nie znika. A jednak Biblia pokazuje coś bardzo ważnego. Bóg nie zawsze usuwa cierpienie, ale nigdy nie opuszcza w nim człowieka. Milczenie Boga nie oznacza jego nieobecności. Święty Paweł pisze, że prosił Boga 3 razy, aby zabrał coś, co go dręczyło. I Bóg odpowiada: wystarczy ci mojej łaski. Nie, zabiorę problem, ale sam ta dam ci siłę, to trudne, bo my chcemy zmiany sytuacji, a Bóg czasem zmienia nas. Bo modlitwa nie jest pilotem do rzeczywistości, nie jest kontraktem, nie jest magią, modlitwa jest relacją. A w relacji czasem się rozumie, czasem się czeka, czasem się nie słyszy odpowiedzi. Biblia pokazuje Boga, który nie zawsze daje to, o co prosimy, ale zawsze bierze nas na serio. Może zamiast pytać, dlaczego nic się nie zmienia, warto zapytać, czy Bóg jest ze mną w tym, co się nie zmienia? Bo chrześcijaństwo nie obiecuje życia bez bólu. Obiecuje Boga, który przez ten ból przechodzi razem z tobą. Jeśli dziś twoja modlitwa brzmi jak cisza, nie jesteś gorszym chrześcijaninem, jesteś człowiekiem, który wierzy na serio. Jeśli chcesz rozmawiać o wierze właśnie tak, uczciwie, spokojnie i bez udawania, zostań na kanale Na Serio o Wierze. Jeśli dotrwałeś aż tutaj, to znaczy, że to pytanie było dla ciebie ważne. Może nadal nie masz odpowiedzi, może sytuacja się nie zmieniła.
I to jest w porządku. Czasem wiara nie polega na tym, że wszystko nagle staje się jasne. Czasem polega na tym, że nie uciekasz, nawet gdy Bóg milczy. Jeśli chcesz, za chwilę pojawi się okno z krótką modlitwą. Nie musisz jej powtarzać, nie musisz się zgadzać z każdym słowem. Wystarczy, że posłuchasz albo po prostu będziesz w ciszy.